Witam. W pierwszych dwóch odcinkach mogliście zobaczyć, jak zmieniła się moja gra w ciągu roku, a w tym filmie zobaczycie kolejne pół roku zmagań z tym całym procesem tworzenia. Więc bez przedłużania przenieśmy się do lipca. Pierwszą rzeczą dodaną w lipcu były pistolety, bo jeżeli dobrze pamiętacie, to ostatni materiał zakończył się na tym, że dodałem karabiny, na pistolety nie starczyło czas. No ale teraz już czas był, no i je właśnie dodałem. Różnica między nimi jest tylko taka, że inne animacje są i w ogóle to na tych broniach nawet nie ma odrzutu. Coś tam z tym próbowałem robić, ale nie przyniosło to zamierzonych skutków, więc po prostu odstawiłem to na później, kiedyś się tym zajmę, co nie? I później zająłem się autami, bo jeżeli dobrze pamiętacie, no to nie miały one wnętrza, to była nieprzezroczysta szyba, a ja chciałem tak, żeby gracz był widoczny i w ogóle te wszystkie siedzenia. No i musiałem się zająć modelowaniem tego wnętrza, później jakoś musiałem sprawić, żeby ten gracz się tam zmieścił. No nie było łatwo, bo trochę duży jest ten model. I jeszcze musiałem sprawić, żeby ten wygląd gracza w aucie był zgodny z tym na zewnątrz. I taki detal dodałem, że plecak leży obok na siedzeniu. Jak ma się plecak, co nie? No i na chwilę obecną to by było na tyle, jeżeli chodzi o te auta. W trakcie dodawania tych rzeczy zajmowałem się także modelowaniem. Dodałem śmietniki, śmieci, jakieś płoty, linie energetyczne, skrzynki pocztowe też się znalazły. No i skoro już tych obiektów się tyle narobiło, no to chyba się czas zająć optymalizacją. No i tak też pomyślałem i sprawiłem, że obiekty znikają, gdy się od nich oddala i też tracą na jakości i dzięki temu jest trochę szybciej. No i w kwestii optymalizacji to też chyba by było na tyle. No w przyszłości będę się musiał tym tematem na pewno jeszcze zainteresować, bo no ta gra na pewno do najszybszych nie należy. Za to kolejną rzeczą, którą się zająłem, była zdolność stawiania struktur, bo w przyszłości będzie można domki stawiać i w ogóle obóz robić, takie rzeczy. No i pierwszą rzeczą, którą dodałem jako struktura, to była skrzynka, bo ona nam w sumie towarzyszy już od czasów ekwipunku, więc skoro już jest, no to niech będzie pierwsza, co nie? No to skoro już mamy skrzynki, no to pasuje mieć co w nich chować, więc kolejną rzeczą było dodanie większej ilości ubrań. Dodałem 5 koszulek i 5 spodni, 10 sztuk. To już prawie można skrzynkę zapełnić. No i spoko, skoro to mieliśmy za sobą, no to czas zająć się taką rzeczą, o której czasem można zapomnieć, czyli menu do gry. I tak się prezentuje to menu w mojej grze. Łudząco przypomina trochę inną grę i w ogóle cała ta gra przypomina trochę inną grę.
To menu było ostatnią rzeczą dodaną w lipcu. No a w sierpniu zająłem się przeciwnikami, czyli tymi zainfekowanymi, bo ich wątek nie był zbytnio poruszany, no a w sumie oni są bardzo ważni, no bo będziemy się na nich napotykać praktycznie cały czas. No i doszlifowałem ich trochę, sprawiałem, żeby się pojawiali, żeby znikali i drobne detale w ich mechanikach też poprawiłem. I sprawiłem jeszcze, że reagują na dźwięk, więc jeżeli będziemy głośno w ich okolicy, no to oni się zainteresują i podbiegną w to miejsce. Następną rzeczą, która mi przyszła na myśl, żeby zrobić, no to dodanie nowych receptur, no bo skrzynka istnieje, tylko nie da się jej skraftować, więc zrobiłem różne rzeczy związane z drewnem. Dodałem kłody i deski i to właśnie z tych desek dało się zrobić skrzynkę, a z kłody dało się zrobić deski, a z deski patyki, a z patyków kij. Później eksperymentowałem trochę z wyglądem i chciałem sprawdzić, jak będzie wyglądała mgła. I tak wygląda mgła, możecie dać znać, co myślicie. Według mnie całkiem spoko. Może jakiś event będzie z tym związany? Nie wiadomo. Kolejną rzeczą było coś, co miałem w głowie już od dawna i coś, co mi mega ułatwiło, czyli obiekty z dwoma materiałami, żebym sobie po prostu mógł szybko zmieniać kolor tam, gdzie jakieś warianty kolorystyczne są, czyli jakieś auto, sofa, łóżko, takie rzeczy. No i wtedy nadszedł wrzesień. Wrzesień zaczynamy od dodania jednej z moich ulubionych rzeczy w tej grze, czyli od ścinania drzew i od kopania kamienia. I mieliśmy już jakiś sposób, żeby te dwa surowce pozyskiwać, więc to odblokowywuje jakieś nowe potencjalne receptury, ale to zobaczycie później. Teraz zobaczycie nową lokację, czyli willę. No i jak sama nazwa wskazuje, jest to willa. To jest jedyny dom, który ma dwa wejścia, dwa łóżka i ma także łazienkę. Znajduje się ona też na takiej górze, więc myślę, że nazwa jest całkiem odpowiednia. Przenieśmy się teraz do menu, bo tam też trzeba kilka rzeczy dodać. Poprzednio jak je widzieliście, no to była dosyć podstawowa wersja. No a teraz sprawiłem, że można stworzyć własną postać i wczytać swoją postać i zająłem się też zapisem i wczytywaniem. No i akurat z tym były lekkie problemy, żeby to wszystko ze sobą zgrać, no bo to musi pozycję aut, pozycję tych wszystkich struktur, co się postawiło i też ekwipunek. No i każda z tych rzeczy miała delikatnie inny skrypt. No i dopiero po kilku dniach prób i błędów udało się wszystko zrobić. No ale skoro to mamy za sobą, no to w sumie taka podstawowa gra jest gotowa. Wszystkie funkcje są, wystarczy tylko pododawać różne rzeczy.
i będzie tylko ciekawiej. No i pododawać więcej rzeczy pododawałem. Skoro mieliśmy kamień i drewno, no to zrobiłem kamienną ścianę i drewnianą ścianę. Ognisko też dodałem i ulepszyłem to stawianie, bo wcześniej dało się wszędzie postawić te struktury, a teraz tam, gdzie się nie da, no to po prostu się świeci na czerwone. No i też łatwiej się obraca je wokół własnej osi. No a później dodałem nowe auto, które było wzorowane na tym, co widzicie. A tamto poprzednie w ogóle też było wzorowane i to na maluchu. No ale oprócz tego, że dodałem to nowe auto, no to poprawiłem też jakieś mechaniki z tym związane. I teraz da się auto zniszczyć, da się przejeżdżać zombie autem, no i zombie mogą ci zniszczyć auto też. No i skoro mowa o autach, no to gdzie tankujemy auta? Odpowiedź to na stacji benzynowej. No i następną rzeczą, którą zrobiłem, to było odświeżenie stacji benzynowej. Dystrybutory się troszkę zmieniły i wygląd zmienił się z niebieskiego na żółty. No i jeszcze dodałem taką metalową strukturę szopę obok. No a później wróciłem do ciuszków. Troszkę je ulepszyłem, dodałem czapki i dałem też takie przyciemnione ikonki, żeby gracz się domyślił, co gdzie ma wsadzać. Sprawiłem, że plecaki działają, że dają więcej miejsca w ekwipunku i dodałem opcję szybkiego ekwipowania, żeby nie trzeba było przemieszczać tego, tylko po prostu nacisnąć dwa guziki i ubrane mamy. A później zająłem się dodawaniem nowego przeciwnika i jest to człowiek, który chce cię zabić i nie dość, że umie bić wręcz, to jeszcze umie strzelać, więc no ten może być wymagający. I z takich większych funkcji to by było w sumie na tyle. Oprócz tego na mapie pojawiło się jeszcze kilka nowych mini lokacji. Czasem natrafimy też na jakąś łąkę z kwiatami, a te skały, które blokują gracza, żeby nie uciekł z mapy, to też trochę poprawiłem, bo wcześniej one miały taki nieregularny kształt, a teraz to po prostu cała mapa jest w kwadracie i elo. No i tak dotarliśmy do końca listopada. Ostatnią rzeczą, którą zrobiłem w tej grze, to był odświeżony interfejs, żeby wszystko po prostu było jaśniejsze i się tak nie zlewało. No a później zająłem się odświeżaniem strony na Steamie. Zrobiłem nową kapsułę, bo ta poprzednia była brzydka. To był zwyczajny screenshot z gry, no a teraz się już troszkę bardziej postarałem i zrobiłem render i ustawiłem sobie wszystko tak, jak chciałem. Zaktualizowałem opisy, żeby uwzględnić tam te wszystkie nowe funkcje, co pododawałem. I też nowe gify zrobiłem, żeby wszystko atrakcyjniej wyglądało. No i tak się ta stronka prezentuje. A skoro mowa o stronce na Steamie, no to ja serdecznie, gorąco Was zapraszam do dodawania tej gry na listę życzeń, bo to jest chyba najlepsza forma wsparcia mnie.
I to wszystko dalej było robione w listopadzie, bo w grudniu zająłem się już tworzeniem traileru, bo jeżeli dobrze pamiętacie, no to chciałem go zostawić na lepszą okazję, no i ta lepsza okazja nadeszła już teraz. Tylko że ten proces tworzenia traileru to jest w sumie wątek na osobny film, bo tam też troszkę rzeczy się działo. Musiałem zrobić własną kamerę i inne takie, bo chciałem, żeby to naprawdę dobrze wyglądało. Chciałem się postarać, więc moje starania zobaczycie w następnym odcinku. No a z mojej strony to tyle, więc ja się z wami żegnam.